Budowanie zaufania u kupujących to jeden z ważniejszych aspektów tworzenia sklepu internetowego. Często składa się z pozornie mało znaczących szczegółów. Jednym z nich jest pokazanie danych kontaktowych w widocznym miejscu w sklepie, np. w nagłówku. Ten zabieg spowoduje wrażenie u kupującego, że nie unikasz z nim kontaktu, a wręcz otwierasz się na klienta i jesteś gotowy odpowiedzieć na jego wszystkie pytania. Zobacz, jak w Storefront stworzyć pasek z danymi kontaktowymi. Przejdź do edycji nagłówka i dodaj kolejny wiersz lub sekcję nad istniejącymi już tutaj elementami. Ja dodam kolejną sekcję. Chcę dodać trzy informacje na temat tego, jak można się kontaktować z moim sklepem, z moją obsługą, więc sobie przygotuję trzy kolumny. Teraz przejdę do dodawania treści. W tym celu muszę dodać moduł tekst i multimedia. Tworzę nowy. Nazwę sobie ten moduł na przykład e-mail. W edytorze tekstu podam mój adres e-mail kontaktowy. Mogę oczywiście go podlinkować. Kolejny moduł to będzie moduł z numerem telefonu. Numer telefonu też można podlinkować. I trzecia informacja to będzie na przykład Facebook w postaci ikony, która będzie linkować do profilu. Kolejny raz dodaję moduł tekst i multimedia. Dodaję obraz z dysku komputera. I jak widać, obrazek jest troszkę za duży. Oczywiście mogę go pomniejszyć tutaj w edytorze. I powiedzmy, że teraz będzie miał mniej więcej te wymiary, o które mi chodzi. Ale mogę też użyć na przykład modułu obrazek po prostu i w tym miejscu go umieścić. Szybciutko pokażę w takim razie, jak to zrobić. Usunę moduł z tej kolumny. Odszukuję typ modułu obrazek, dodaję nowy. Nazwę go sobie tak samo. Wybieram obrazek z dysku komputera. Tutaj również mogę zmienić rozmiar tego obrazka, podając jego maksymalną szerokość.
Teraz będzie trochę za mały. Powiedzmy, że taka wielkość jest w porządku. No i mogę też wstawić link do tego obrazka. Wystarczy, że kliknę obrazek podlinkowany, podam adres. Mogę zaznaczyć opcję, czy chcę, aby link był otwierany w tej samej karcie lub w osobnej. I zapisuję zmiany. Co dalej? Chcę, żeby mój pasek nieco się wyróżniał, więc w sekcji, w której dodałem informację, ustawię kolor tła, jakiś taki szary powiedzmy. Zapisuję zmiany. Ewidentnie widać, że te informacje nie wyświetlają się zbyt równo, więc teraz je wyrównam. Żeby to zrobić, muszę najpierw w każdej z trzech kolumn ustawić szerokość tej kolumny zależną od treści, która znajduje się w danej kolumnie. Ok, no i teraz widzimy, że automatycznie wszystkie te informacje zostały przyciągnięte do lewej, ponieważ domyślne ustawienie wiersza właśnie tak jest zapisane, poziome wyrównanie do lewej, ale zmienię do środka. Mam też tutaj kilka innych opcji, kolumny rozstrzelone. Warto się tym pobawić i zdecydować, który efekt będzie najbardziej odpowiadał. Mogę też ustawić wyrównanie w poziomie. Zapisuję zmiany. I w zasadzie mogę jeszcze ten mój pasek wyświetlać na całą szerokość ekranu. Zapisuję zmiany. Zapisuję zmiany w nagłówku i mogę podglądnąć moją stronę. Załóżmy, że przeszkadza mi jeszcze fakt, że ikona Facebooka jest tutaj przyklejona do krawędzi tego paska, czyli tej sekcji, więc wrócę jeszcze do edycji. I żeby to zmienić, to po prostu w sekcji ustawię wewnętrzne marginesy, górny, dolny, zapiszę zmiany. Proste, prawda? Oczywiście w tym pasku możesz umieścić dowolną informację, na przykład o aktualnej promocji, albo po prostu dać kolejny pasek nad paskiem z danymi kontaktowymi.